Miejsce to zostało zaliczone przez CNN i Lonely Planet jako jedno z najbardziej spektakularnych miejsc widokowych na świecie. Panorama na Lysefjord z Preikestolen lub jak kto woli z Pulpit Rock robi naprawdę niesamowite wrażenie. I nic dziwnego, że liczba turystów odwiedzających stale rośnie. W roku 2022 było ich 350 tysięcy, a cały rejon fiordu, który tu widzicie, odwiedziło ponad pół miliona ludzi. Tyle wstępu, a w dalszej części odcinku podzielę się z Wami ciekawostkami i użytecznymi informacjami dla tych, co chcą wiedzieć więcej albo się tutaj po prostu wybierają. No to zaczynamy.
Preikestolen, klif w Norwegii o wysokości 604 metry, położony nad Lysefjordem w rejonie Ryfylke. Płaska powierzchnia o wymiarach 25 na 25 metrów jest jedną z największych atrakcji Norwegii. Powstała prawdopodobnie 10 tysięcy lat temu w wyniku cofania się lodowca i stopniowego pękania skały pod wpływem mrozu. Bezpośrednio na szczyt wiedzie pagórkowata droga o różnicy poziomów 350 metrów i długości prawie 4 kilometrów. W ostatnich latach bardzo mocno doinwestowana przez władze samorządowe, które do projektu poprawienia przepustowości i atrakcyjności zatrudniły szerpów nepalskich. W roku 2018 odbyła się tutaj premiera filmu z Tomem Cruise'em Mission Impossible Fallout. Prawie 2000 ludzi zasiadło na skałach pod gołym niebem, aby przy słynnej półce skalnej na gigantycznym ekranie oglądać kino akcji.
Bezpieczeństwo na klifie.
Gdyby ktoś się pytał, co mnie motywuje, sami zobaczcie.
Ofiary śmiertelne w tym miejscu są niezwykle rzadkie, mimo że każdego roku odwiedza je setki tysięcy ludzi. Władze nie zdecydowały się zainstalować ogrodzeń, aby nie prowokować do wspinania się na nie i oświadczyły, że nie możemy ogrodzić całej przyrody w tym kraju. Preikestolen BaseCamp, należący do spółki Norwegian Experience. Jest to teren z całą infrastrukturą turystyczną, obejmującą schronisko, które śmiało można uznać za hotel i jak opisują w informatorach, jest to architektoniczna perła uznana w całej Europie oraz tradycyjne schronisko, a także 24 mini domki na polu kempingowym, bar, restauracje, butiki ze sprzętem turystycznym i pamiątkami. Jest po prostu idealną bazą wypadową, jeśli chcesz wybrać się na Preikestolen lub najbliższą okolicę, gdzie jest także wiele wspaniałych możliwości uprawiania turystyki. W BaseCamp można wypożyczyć sprzęt pływający, taki jak kajaki, rowery wodne, deski do wiosłowania oraz dwie pływające sauny, takie jak tu widzicie. W hotelu znajduje się też sala konferencyjna z pełnym wyposażeniem. I jeszcze pokrótce dojazd. Jeżeli przylatujecie samolotem do Stavanger, najtańszym środkiem będzie autobus miejski numer 42 z przesiadką na autobus numer 2 lub 7, aby dojechać do centrum miasta. Potem tylko autobus ekspresowy, na przykład Boreal, który dojedzie w niecałą godzinę do Preikestolen BaseCamp i do tego macie bilet powrotny, który jest otwarty i ważny całe 4 dni.
Uwaga! Zakaz używania dronów. Fundacja Preikestolen, do której należą także okoliczni właściciele gruntu, od roku 2018 wprowadziła zakaz lotów dronami, argumentując to między innymi względami bezpieczeństwa turystów, stwarzaniem niepotrzebnego hałasu, a także bezpiecznymi lotami helikopterów obsługujących coraz większą liczbę gości.
A póki co, dzięki, że byliście ze mną do końca. Oglądajcie następne odcinki i trzymajcie się cieplutko. Cześć!